Gdzie wy jesteście?
Cześć, wy wiecie, ekipa W K z tej strony. Gramy dzisiaj w Crash Bandicoot. Poczekaj.
E,
Bandicoot?
Kra Crash, tak, to jest ten Crash Bandicoot. Tylko to jest Crash Team Racing Nitro Fueled.
Bandicoot.
Dla widzów, być może nie wiedzą, twórcy Crasha zrobili serię Uncharted. Zaczęło się od Crasha i w jednym Uncharted, w czwórce chyba nawet, można grać wewnątrz gry Uncharted w Crasha, pierwszego Bandicoota.
nie miałem pojęcia, w ogóle ten świat jest poza moją percepcją.
Eee, więc to była taka jedna z pierwszych platformówek na P S jeden. Crash, wiesz, coś jak,
Nie miałem
Ja grałem na P S jeden.
kro, jak Krok. A pamiętacie Kroka?
PlayStation, właśnie.
Krok Legend of Bo...
Tak, krok na, na P C był krok.
No, też był na P C i na P S jeden.
Tak się jarałem tą grą na
E,
To to jest ta firma?
jedynce.
tej gry totalnie nie kojarzę. Ty zaproponowałeś tą grę.
Bo w komentarzu ktoś zaproponował. Ja w ogóle jest taka akcja, że ja nie pamiętałem, że ja zaproponowałem, żeśmy w to zagrali, bo ja czasem patrzę komentarze i na przykład łapkowany był ten pewnie i już zapomniałem, a chłopaki mówią, że gramy w grę, którą ja zaproponowałem.
No. No.
Ja taki mindfuck. Ja taki w szoku. Co?
No tak, tak to, tak to już jest.
To ja z pierwszy, pierwszy raz grałem chyba z dwadzieścia lat temu, czy z dwadzieścia dwa i pamiętam, że było to na Mazurach, gdzie całą rodzinką się tam spotykaliśmy. I akurat był P S-ik i graliśmy właśnie na P S jeden.
I pewnie telewizor C R T jeszcze, nie?
No stary bardzo telewizor.
Ten z dupą. No.
Nie wiem, jak to działało, ale działało wtedy.
No. Więc zagramy sobie w
No.
Tam lampa z tyłu była w dupie, nie?
Crasha, mamy...
Teraz są te kryształki.
No.
A tam lampa podświetla.
Mamy e, coś nie coś potrafimy, doświadczenie jest z Mario Karta, którego graliśmy już na tym kanale. E, sprawdźmy nasze fury, nie mamy dużo do
O, ryj zjeba.
Gdzie jestem?
wyboru, bo jest zablokowanych dużo opcji, ale możemy paint job zmienić. Teraz sobie biorę paint jobs y, taki, jaki chciałem domyślnie w swoim aucie. Niestety nie było takich ofert. To był ten albo no, tamten. A teraz taki sobie wezmę, dobra.
No koła kusi zmienić, co?
Koła te domyślne mi się najbardziej podobają, już sprawdzałem koła.
Tak?
I, I jest driving style. I to jest ciekawe, czy to jest tylko taki pic, że to jest tylko w twoim bio, jak na Instagramie, że driving style drift, czy rzeczywiście to będzie miało przełożenie na... No ja biorę drift, nie wiem, czy to będzie miało przełożenie.
Jaki wziąć?
Ja biorę acceleration, żeby was wyprzedzić, bo chyba gramy kto najszybszy, nie?
No klasycznie.
A ja dam drift.
Ready.
Re.
Ale wzięliście kosmiczne.
No ale z
Ty też.
Panowie, jak,
ciekawości.
Z ciekawości, no.
tak jakby się elektryki wzięli teraz przy obecnej infrastrukturze w Polsce.
A ty też wziąłeś. To nie ty jesteś w środku, to Robur?
Wiesz, jaki dzisiaj dzień? Dzień Ziemi.
Dzisiaj jest Dzień Ziemi?
Więc dzisiaj idę w elektryka.
O, dobra.
Ty, jest tak dzielony. A
Eh.
Jak się steruje?
czwarta mapa?
Jak się steruje, kurwa? Ja nie wiem, jak się
Ty czekaj, dlaczego nie? Ty, co się dzieje?
steruje. Co?
Ty X-em się steruje, X-em się przyspiesza, a R dwa jest kamera do tyłu.
O.
A jak się...
No to fatalnie
Aaaa!
Czym się przyspie...
zacząłem.
A jak się nitro włącza?
A to jest bardzo podobne jak Mario Kart, tylko że na PlayStation.
Ja, ja chcę nitro. Dlaczego nie mam nitro? Powiedzcie mi coś.
On musi zdobyć sobie.
Tak?
Patrz, też zdobywasz moc jak w Mario.
Ty, fajna grywalność.
T N T.
Czuć, czuć grę.
Ty i co?
Ale ja tak wolny jestem i będę taki wolny.
L jeden jest skok chyba.
Tak?
No.
Dwa skoki. Dlaczego Robur jest tak daleko?
Dwa razy L jeden to jest kopnięcie? L dwa to jest zmiana kamery.
Robur jak daleko.
Kółko to jest moc chyba.
Robur jak...
Tak, kółko to jest moc.
No i nie mam mocy.
O, nie wybrałeś.
Patrz, coś mnie wyjebało. Dlaczego?
Ktoś tam pierwszy ładnie zapierdala, ktoś... A to nie wy.
Robur, ale wy tylko X używacie, czy używacie coś jeszcze?
Nie. Ja X zatrzymam.
Tylko.
No. Zobaczymy, czy go dogoni ta moc. Nie dogoni.
A ja kogoś staranowałem.
O, kogoś wyjebałem.
Patrz, jak taranujesz? Ale jak to
Robura
No ale
zrobiłeś?
wyjebałem.
miałem jakąś moc, mnie nie.
Jak to zrobiłeś, owca? Że mnie wyjebałeś?
E, kółkiem.
No to ja nie wiem takich rzeczy, że to kółko...
To ty byłeś? Mówię ci kółko od całej rundy.
Patrz, no kurwa, kółkiem się robi moce.
Tu co się stało? Kurwa!
Pytałem was sto razy, jak te moce włączyć. Nic nie, nie podpowiedzieliście.
Nagle dziesięć razy. Kółko to jest moc chyba.
Nie no, za karę powinniście przegrać, że ja nie znałem tych mocy, kurwa.
Ale ktoś we mnie...
Jesteście naprawdę niekoleżeńscy.
To jest żółwia, to w ogóle jest żółw jak w Mario, ty. To nie jest ten? To nie jest copyright? Kurwa, no... No kurde, dobra, ten T N T to jest... To jest koń trojański. On jest do wzięcia... No kurwa!
A ja ci zostawiłem to.
No T N T, no i nic nie mogę z tym zrobić?
Ty, ty, la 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 la.
Trochę mi się to nie podoba.
Alright. I say, uh.
La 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 la.
Podoba. Ale, ale, ale powinni... Powinna być jakaś opcja jeszcze ratunku z tego T N T, a nie, że wiesz, schodzi na ciebie T N T i dupa.
O kurwa, łyknąłem sam T N T. O, właśnie to ja.
Paweł Sikora prowadzi.
Prowadzę, bo mnie oszukali na kółko, nie mówili, co się robi kółkiem, wiesz?
Kurwa, myślałem, że ten szlem to moc.
Wygrałem, kurwa, za to, że połowę wyścigu mi kółko nie mówiliście.
Mówiłem ci od początku, że kółko.
Tak się mści właśnie los. No pytałem, czy się coś oprócz X-a sto
Weź, weź
Ja
razy.
przycisz ten telefon, bo go roztrzaskam, no.
straciłem.
Co się stało?
Straciłem pozycję, ale dobrze się bawiłem.
Już byłem pierwszy i nagle przychodzi twój dźwięk S M S i mówię nie, jestem czwarty, kurwa.
Nie, no te S M S to tragedia.
Już miałem ten flow, ten sta-, stan flow i nagle S M S.
No. No dobra. A mi ten S M S pomógł właśnie. Ja zobaczyłem swoją szansę, że się rozpraszyłem.
Ale zobacz, ja mam tylko nagrody?
Mm. Dawajcie jakąś fajniejszą mapę. Ta fajna była, ale fajniejsza.
Co tak wibruje? Next Race, to są jakieś mistrzostwa.
A dobra, naprawdę kontynuujemy ten, co był?
Yy, no nie wiem, tak ustawione było. Więc...
A czaszka to, że ja strzelam w kogoś.
O kurwa, wjechałem w mur.
Ty, czemu tu tyle ludzi jest?
Spadłem. Poczekajcie na mnie.
<laughs>
Dawajcie, poczekajcie.
Ale ja w ogóle mam drift, umiejętność, a nie wiem, czym się driftuje jeszcze.
Ja też nie.
Kwadratem?
Tu jaka mapa tutaj w ogóle.
Czym się driftuje?
No właśnie nie wiem, czy kwadratem się driftuje?
Ty, są te...
Kwadratem!
Roślina mnie zjadła. Dobrze, dobra gra.
No typowo Mario, tylko że na tego, no.
Ale nie jest pod znakiem towarowym Mario, nie?
W sensie, że no, ale chodzi mi, że gameplay podobny, nie? Że fajnie, że jest taka opcja na... O, już jakiś ten. Ale to o to chodzi w tej gierce.
To ja byłem jak coś. To ja byłem, wiesz?
No.
To ja, to ja cię zniszczyłem.
Szlem jakiś puściłem.
Nieźle, co?
O, tu T N T.
Ta mapka mi się bardziej podoba.
Kto zostawia T N T?
<laughs>
Robur pewnie.
O!
O kurwa, jak się zajebałem!
Dynamite.
A, ja nie chcę umierać, ja nie chcę przegrywać.
Kurwa, no i ktoś te... Właśnie to się nie opłaca tak pierwszym być. Pamiętam też z Mario. To się nie opłaca być pierwszym. Że jedziesz pierwszy, każdy na ciebie poluje z tyłu.
Nie opłaca się w ogóle być.
O, właśnie, nie?
A.
No i, no, i jeszcze...
A ty byłeś, to ty, to ja cię zajebałem znowu.
I się jeszcze spierdolę, no. I to jest właśnie takie
O, T N T.
Ale akcja.
pojebane w tej grze, że trzeba...
Ja cię zajebałem.
Że nie opłaca się być pierwszym.
A kto T N T łyknął po mnie? Z mojej dupy mi wyszło.
Ja. Drugie.
O, T N T łyknąłem. W powietrzu już mnie wyjebie.
A weźcie teraz na... Yy, rozlałem, rozlałem coś, weźcie w to wiedzcie też.
Kurwa, wpadłem.
Ty, ja się czuję, jak ja bym kurwa w środku był.
Ile ty masz T N T?
W tym samochodzie tak mną zarzuca.
Ile ty masz T N T, człowieku?
Tak mną zarzuca, że to szok.
Dobra, trzeba coś tutaj zacząć styl wykorzystywać mój driftowy.
Tak, tak. Ja wykorzystuję właśnie też swój styl.
Bo nie sądzę, że tutaj programiści chcieli, żebyśmy odpuszczali pedał gazu, kurwa. To nie jest Gran Turismo, co?
Raczej nie.
A, przegram teraz!
Gdzie wy jesteście, człowiek?
O, szlem. W ogóle śmieszne słowo szlem. O, jeszcze kwiatek mnie wpierdolił. No problem. Jedziemy. Nie poddajemy się. O, T N T czy coś.
Zjadła mnie roślina, przecież to oszustwo jest. Byłem pierwszy tyle czasu. Nie no, masakra.
Już finish?
Pierwszy byłem przez po, połowę.
Czwarty, trzeci. O, ósmy byłeś. Ty ósmy byłeś?
Ja trzeci.
Nie.
Ale ja byłem pierwszy tyle
No i tak pierwszy byłeś.
Kurwa, ostatni.
czasu.
Ale dobrze się bawiłem, to się liczy.
No to Pączka teraz tak, Pączek musi być ostatni, no nie może być, a my musimy być na pierwszym, drugim, nie?
Że ja dwa razy byłem przed wami.
Kurczę, no. Słabo, że wygrał.
Jak nie wygram, no to udowodnię, że to mógł być przypadek. No bo na trzy mecze nie można powiedzieć, że ja bym wygrywał do końca świata, nie?
No.
Więc musicie być przede mną. Dobra, ogień z kółkiem.
Ogień z kółkami?
Ogień z kółkami, kurwa jebany.
Ty i co? Co? <gasps> Ty to był zakręt? O, rzeczywiście, to ja totalnie nie wyczułem.
No kto mnie ten?
Tam w ogóle mnie...
Ty w ogóle nie, nie zrozumiałem.
Ty, jak ciężko się skręca.
A wiesz, że mnie roślina ostatnio jakaś zajebała, nie?
Mnie też.
Ciężko się skręca tu. Ślisko, ślisko.
Bo deszcz. A tu ładnie można będzie...
Dobrze.
E, będziemy wypadać.
No ładnie się wypada.
Ja coś mi się, coś mi się stało.
Mi też zajebali tą klepsydrę jakąś.
I pająki spadają
Kurwa mać.
z sufitu. Dobrze, dobrze, niech tam ci się śpieszą przede mną. I tak pewnie zaraz się zacznie. O, T N T, bardzo fajnie.
O kurwa, jakąś bombę rzuciłem w kogoś.
Fajnie. No we mnie, no kurwa. W kogo? Drifcik, ale ten drift powiem wam, że albo... O, T N T. Super.
<laughs>
A na szczęście nie, nie kosztował mnie tak, bo akurat w powietrzu byłem. Dawaj, złap.
Klepsydra.
Co to jest klepsydra?
Miesza w głowie chyba.
Nie, no zobacz, tak jakoś z kółka na kółko.
O kurwa T N T, kurwa jebana.
Mam rakietę, zapraszam.
Kurwa. Wrong way? Wrong way!
O kurwa.
Pierdolisz.
Wrong way!
<laughs> A bardziej ścinać.
Kogo? Kogo, kurwa?
No mnie, kurwa! Nie!
Gdzie jest pierwszy?
Nie no, nie wierzę, że to kurwa...
Kto mnie dźgnął?
Nie wierzę, że to, że to nie jest szczęście.
Kto mnie dźgnął, to mu oddałem.
Nie wierzę, że to nie jest... To T N T! Yeah! Woo! Bardzo fajnie, ósmy. Chuj w dupę. Kurwa, wszystko przegrywać będę?
O kurwa, jakie pająki, ty. Finał.
O, finał w chuj.
Nie przeskoczył mój, nie przeskoczył mój przez to.
Finał lap. Eee!
Komputer jest pierwszy.
Wow. Ale kurwa akcja.
No tak, tak.
Ponczek mnie goni, widzę.
Nie, to nie ja. Ja jestem w dupie.
Mam rakietę dla kogoś, kto mnie właśnie goni. <laughs> To owca był.
Nie, tam trzeci.
To owca, goniłeś mnie, no.
Ja siódmy.
Ojej.
Zobacz,
Trzymałem na ciebie rakietę jak coś.
Ty siódmy?
jak mi słabo poszło, nie udowodniłem.
Ty siódmy? A ty drugi?
Nie udowodniłem swojej wyższości.
Ty, to może być ciekawie, ale...
Widzisz? Patrz, ostatni jestem w ogóle w całym zestawieniu, widzisz?
Ty zero punktów dostał. Zero punktów dostał.
No. Tyle razy byłem pierwszy i teraz ostatni.
Ty, zobaczmy tabelę.
No ja to na końcu. O nie, szło.
Poczekaj, w jakim cud...
To ty, ty masz pięć punktów tylko.
Ty to ja mam... Czy ja za jakiś wyścig musiałem zero dostać?
Ja za jeden dostałem zero, ale tu drugie miałem wysoko.
To ja czegoś tu nie rozumiem, kurwa.
Ja miałem pierwszy i trzeci, a ty? Jakie
Mm.
No.
miałeś miejsca? No powiedz.
No nie wiem, no wydawało mi się, że byłem ten, że nie było tak źle. <laughs> Dobra, wyjąłem telefon z kieszeni. <laughs> Kurwa, i zobaczymy. <laughs> Ostatni wyścig.
Ostatni, tak?
Na początku można ostrożnie, nie spieszyć się.
No ja jestem pierwszy z driftowym stylem. No i co z tego? Zaraz mi ktoś pierdolnie T N T, nie?
O kurwa, trzeba było wyskoczyć, żeby zgarnąć.
No.
No, też przeskoczyłem przez to, kur.
Oto taki klimaty Travis Pastrana.
Tak.
O, fajnie, fajnie. O, coś mam.
A, nie trafiłem.
Też nie trafiłem. Fajnie. Ciężko się zdobywa te...
A to bomba przed. A.
Kurwa.
Kurwa, nie mogę zdobyć mocy w ogóle.
Chyba o to chodzi.
Pytanie teraz, czy jak cały czas będziesz skakał, to czy to cię spowalnia?
Szlem. Szlem można puścić, kurwa.
O, minąłem się z tobą.
Szlemik można zawsze puścić. No tutaj widać, że ktoś tu szybki jest całkiem obok mnie. Bomba, to sobie poczekamy z bombą. Że ktoś będzie przede mną.
A, nie trafiłem cię bombą.
O, nie mogę, nie mogę wziąć więcej niż dwóch mocy. Nie podoba mi się to. Powin-, powinienem mieć taką możliwość, co? Aaaa!
To ja siebie zajebałem, czy ktoś? Ja nie wiem.
O, jakieś owoce. Nie wiem, o co chodzi z owocami.
Podobno.
Co daje ten pieniążek? O, ktoś mnie prześciga. Jest to chyba Robert.
A!
Aj, to był ten. Ach, kurwa!
Aj kurwa!
<laughs> Oj, po łuku, po łuku za dużo.
<laughs>
Strasznie szybszy masz ten bolid.
O, szlam.
Ach, zabrałeś mi. Oj, dawaj, dawaj, kurwa, co tak wolno? Jest T N T, prośba!
Jest!
Ale to mi nic nie dało!
W jakim sensie?
Ale szlem. O i na tym? Ty, fi-, finałówka. Mam coś, mam coś. Nitro, nitro, dobra. O!
Ty, łeb w łeb, pierwszy.
O, i, szle, i szlem się pojawił. Nie, nie doczytał się szlem. Tekstura szlemu się nie doczytała i nagle się pojawiła, się w nią wjebałem. T N T?
Mam!
Jest!
A!
Tylko dowieź to, dowieź to nie. Tu smoła jest nawet. T N T możemy zostawić. No coś, co to jest? Kto to kurwa, to ty? Nie no kurwa, chuj w dupę, nie?
Gdzie wy jesteście?
Kurwa! Jest kolorowe wieże! Kurwa, ale finish, ty!
Ale giera, kurwa. Ty, ale ciągle ty mnie, ty mnie, ty mnie.
Ja pierdolę, ty!
Dziwne te bolidy. <laughs>
siedemdziesiąt sześć tętno.
Kurwa, trzeci.
Ale gierka pod koniec.
Ale zobacz, jaką formę mamy.
Ale wojny.
No.
Jeden, dwa, trzy my.
Kurwa, noż.
Ja już myślałem, że tam meta będzie ze trzy razy ogólnie. <laughs>
Ty, cztery razy się zmieniało, to się nazywa pole position?
A tu nie, a tu nie.
Ty. Robur. Przed ciebie wskoczyłem.
A no, tak, tak. To byłem
Jednym
<laughs>
świadomy.
punktem.
Jednym punktem.
Zawsze musimy jednym punktem.
Patrz. Ale, zo- ale zobacz, że
<laughs>
Dwoma.
zobacz, że ty, gdybyś teraz był niżej jedno miejsce, to już by było inaczej, nie?
No, tak, tak. No, remis by był.
Ale to jest dobre, że przynajmniej są emocje w tych odcinkach, no.
No.
Kurwa mać.
Gratulacje, no.
Gratulacje, panowie.
Super, mega się cieszę z tego. Ty, fajna gra!
No.
Powiem ci, że ze znajomymi...
Jest prosta rywalizacja. Ja, ja lubię w ogóle styl takich minigierek, że nie musisz, wiesz, i tak jakiś tam
No.
No.
refleks się liczy, coś tam masz na decyzję, ale nie trzeba rozkminiać.
I w sumie równie fajnie się bawiłem w, jak w Mario Karcie.
I Pummel Party też takie mini y, były.
Ja nie grałem z wami w Pamela.
A, no to, to to było też spoko, tak.
Ale ten Ma- Mario Kart spoko. Spoko gra.
Polećcie w komentarzach jakieś w tym stylu rzeczy.
No.
Prośba.